Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do krótkiego materiału o tym, jak szybko naprawić Waszego Messengera. I w tym materiale chciałbym krótko właśnie powiedzieć, w jaki sposób możemy usprawnić, a właściwie polepszyć działanie naszego Messengera, jeśli chodzi o nasz telefon. Głównie będę skupiał się tutaj na urządzeniu z Androidem. W ostatnim czasie Messenger doczekał się właściwie kilku zmian, niestety w większości przypadków takich na minus, bo pewna jego funkcjonalność została w jakiś tam sposób ograniczona, to między innymi przez jakieś ustawy unijne. No i mimo wszystko ja też zauważyłem u siebie, a także u swoich znajomych jakieś takie dziwne problemy, chociażby pod tytułem takim, że niektóre wiadomości dochodzą z opóźnieniem, na przykład wiadomości głosowe albo nie są możliwe do odsłuchania, do odczytania, albo też na przykład niektóre zdjęcia czy materiały wideo również mają problem z tym, aby do nas dotrzeć. No i oczywiście, aby powiedzmy coś spróbować z tym zrobić, przede wszystkim ja uważam, że najlepiej wejść sobie w ustawienia, w ustawieniach odszukać jakby zakładkę wszystkich aplikacji, jakie mamy na telefonie, chociażby również właściwie chyba w każdym Androidzie będziemy mogli sobie w ustawieniach w opcji wyszukaj, na przykład po prostu wpisać Messengera i tam bezpośrednio do tej aplikacji przejdziemy. W przypadku Samsunga odszukajmy sobie opcję domyślna pamięć. No i tutaj generalnie wszystko będzie polegało na tym, że będziemy musieli sobie wyczyścić dane tej aplikacji. Oczywiście to także spowoduje to, że z Messengera zostaniemy wylogowani, tak więc musicie po prostu pamiętać login i hasło tak, aby potem móc zalogować się ponownie. No i potem jeszcze, kiedy już to zrobicie, naciśnijcie przycisk wyczyść pamięć. To z kolei sprawi, że pamięć, która powiedzmy była taka tymczasowa, generalnie tam również jakieś takie błędy mogły się gdzieś agregować, również zostanie oczyszczona. Potem spróbujcie raz jeszcze uruchomić aplikację Messenger, oczywiście po uprzednim jej wyłączeniu, wyrzuceniu po prostu z ramu. No i teraz zalogujcie się i właściwie w moim przypadku i w przypadku kilku moich znajomych coś takiego totalnie pomogło i właściwie już problemów tego typu nie ma, jakie były wcześniej. Tak więc tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Oczywiście spróbujcie i sprawdźcie, jak to u Was będzie wyglądało. Napiszcie w komentarzu, jaki to zdało rezultat. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, łapkujcie, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.